I witam was wszystkich, Jurek Owsiak, obserwator rzeczy ulotnych i dziwnych. 11 stycznia 2009 roku, 17. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tego dnia zbierać będziemy pieniądze dla dzieci z chorobami onkologicznymi. Wczesna diagnostyka to jest to. Ale także tego dnia biegamy, truchtamy i czujemy się lepiej według zasady w zdrowym ciele, zdrowy duch. Startujemy w Szczecinie, lądujemy w Warszawie. I jesteśmy potem z wami cały czas, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Bądźcie razem z nami, bo jest to niesamowity karnawał w środku zimy. I jak mówił raz Owsiak, oj się będzie działo. 11 stycznia 2009 roku, 17. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Idę sobie, patrzę, kobieta z Lędzin, z województwa śląskiego. I mówi, że robi finał. Dobrze, więc jeżeli robicie finał, to bardzo się cieszę.
Szósty w Lędzinach.
Co tam będzie?
Szósty w Lędzinach. Szósty finał w Lędzinach.
Lędziny.
Ofiarowałeś inkubator dla porodówki w Lędzinach, którą teraz trudno nam rozwiązać.
Ła!
I o wsparcie właśnie się takiej.
Ła, ile komunikatów! Jezu, Lędziny, co u was się dzieje?
Tak, bardzo dużo. Tak.
Co u was się dzieje, Lędziny, że tyle komunikatów? Pozdrawiamy Lędziny. Najważniejsze, że gracie, po raz szósty gracie. Macie trochę problemów, ale myślę, że rozwiążecie. Jeżeli jest inkubator u was, no to gdzieś on musi stać. No nie będzie stał w gołym miejscu, więc walczcie o to, że jeżeli jest potrzebny, jeżeli jest porodówka, to czyli, że gdzieś musiał ten inkubator pojechać. Solidaryzujemy się z tym, którzy pomocy potrzebują, którzy właśnie tego dnia będą razem, a tak jak mówiłem, macie trochę problemów. Najważniejsze, że Lędziny grają. Serdeczności dla was wszystkich. Kobieta przyjechała do Warszawy, wszystkim opowiedziała, a my potwierdzamy. Gracie, czyli was bardzo gorąco pozdrawiam. Pamiętacie, takie nasze puszeczki. Ile będzie wolontariuszy?
Jest tu.
100 wolontariuszy, czyli słuchajcie, nie siedzieć w domach, na ulicę, na plac, gdziekolwiek zobaczycie puszeczkę, nawet mały grosik właśnie robi to. Jeżeli później do was wraca inkubator, to dzięki temu, że te pieniądze właśnie w ten sposób są rozdzielane. To nie jest tak, że macie wszystkie specjalności medyczne u siebie, ale jeżeli te, które są u was, no to my ten sprzęt kupujemy. Bądźcie razem z nami, pozdrawiamy Lędziny, pozdrów też.
Pozdrawiam wszystkich mieszkańców Lędzin. Dziękuję. I dziękuję Ci.
Lędzin czy Lędziny?
Lędzin, Lędzin.
Lędzin.
A mówi się mieszkańcy Lędzin albo Lędziny, miasto Lędziny.
Okej. Pozdrawiamy Lędzian i Lędzinianki. Cześć się. I witam was wszystkich. Jurek Owsiak, obserwator rzeczy ulotnych i dziwnych. 11 stycznia 2009 roku, 17. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tego dnia zbierać będziemy pieniądze dla dzieci z chorobami onkologicznymi. Wczesna diagnostyka to jest to. Ale także tego dnia biegamy, truchtamy i czujemy się lepiej według zasady w zdrowym ciele, zdrowy duch. Startujemy w Szczecinie, lądujemy w Warszawie. I jesteśmy potem z wami cały czas, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Bądźcie razem z nami, bo jest to niesamowity karnawał w środku zimy. I jak mówił raz Owsiak, oj się będzie działo. 11 stycznia 2009 roku, 17. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.